Witam Was w nowej serii na kanale Dropy Widzów. To jest to seria poświęcona Wam, ponieważ to Wy na naszym Discordzie wstawiacie swoje dropy, na przykład z najnowszego setu Temporal Force i troszkę tego wpadło w ostatnich dniach, więc dzisiaj chciałbym pokazać dropy naszych widzów. Jeśli chodzi jeszcze o Discorda, to co tydzień rozdaję tam karty Pokémon i teraz uwaga, także wleciały giveaway dla wspierających, do zgarnięcia jest Gengar EX Full Art z Temporal Force. A teraz zaczynamy. Okay, tutaj Solesław, drop z Prelisa, łączna ilość boosterów chyba 34. Fajnie spędzony czas z kolegami, miłe dropy. Chciałbym pozdrowić wszystkich kolegów, z którymi grałem. Zobaczmy, co on tutaj trafił. O kurde, Mortiego trafił, Minccino, okej, Scizora EX i co tam jeszcze poleciało? No i to, co najważniejsze, poleciał Iron Leaves EX. Na początku, jak Temporal Force się pojawił, to ta karta była top 1, a teraz spadła. Teraz chyba jest Iron Crown, ale tak czy siak Iron Leaves, Prelisa, bardzo dobry drop. Tutaj kolejne mamy od Klafi, 8 boosterków, 8 dropów, ale tylko że w tym momencie mamy japońską wersję. Tak jak widzicie, trafił Snoma, też trafił Iron Leavesa i tutaj ten Iron Leaves EX Full Arcie. Spójrzcie, 8 boosterów japońskich, 8 dropów, mega. Tutaj mamy Pabloska, on generalnie otworzył całego booster boxa i poleciało mu 15 dropów. Bronzor, piękny jest, Raging Bolt EX i ten Jogging Fire, czy <laughs> jak się to tam nazywa. Tutaj mamy kolejnego jakiegoś EX-a, o, Iron Crown EX Full Arcie, też mega piękny. Tutaj mamy lepsze zdjęcie, tutaj mamy Explorer trenera, Wugtrio EX i co następne? Iron Leaves EX, tak, też zwykły, Scovillain EX, no i Bronzor, także 15 dropów tutaj wpadło. Również Ice Packi, o, Prime Catcher chyba jest najdroższym aktualnie Ice Packiem w Temporal Force. Tutaj Wilk 2001 z jednego na dwa boostery, Raging Bolt EX, gratulacje. Mamy Mevrisa, mojego moderatora, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, Maximum Belt, Ice Pack, no i Gastly'ego. A i ten Snom to zauważyłem, że bardzo dużo osobom się trafia. No ale Gastly mega piękny jest, sam bym chciał go trafić w bardzo dobrym centeringu, bo kiedyś chciałbym go oczywiście zgradować, bo jakby jestem fanem tego Pokemona. No ale piękny. O, tutaj również Gengar EX, Farigiraf i mamy również Iron Leaves EX. Również Shadow 92XE podzielił się swoimi dropami. Mamy Koraidona, mamy Iron Valiant w Holo, kolejny Ice Pack, Walking Wake EX Full Arcie i Arbok, którego ostatnio trafiliśmy i wysłałem go do wspierającego. Tutaj mamy kolejne dropy od użytkownika z naszego serwera U i trzy kropki, chyba że Discord mi coś zepsuł, nie wiem, nie jestem pewny, ale mamy dropy z Crimson Haze, którego będę zapewne za jakiś czas otwierać i ten Growlithe, dobrze to wymawiam?
Jest mega piękny i on się w ogóle łączy, jakby ten art chyba z tego co wiem, łączy się z tą trenerką, która robi te zdjęcia, bo jakby w obiektywie się odbija właśnie ten Growlithe. Także ta karta jest naprawdę god. No i znowu od tego samego użytkownika, on tutaj, widzowie, trafił Charizarda EX. To jest Obsidian Flames z jednego boostera. Kumacie to, kupujecie sobie jednego boostera i trafiacie takiego Charizarda. No to po prostu trzeba mieć takie ogromne szczęście, ale gratulacje dla ciebie, gościu, no bo no, trafić takiego czarka z jednego boostera, no to jest po prostu sztos. Mamy od Tokero 22, są to dropy z ETBK, o, kolejny Ice Pack, Litten, Miraidon EX i czasami nazwy tych Pokemonów, przepraszam, nie do końca ich potrafię dobrze wymówić, ale no tak czy siak piękna karta. Jule się tu pochwalił, Fuecoco, też go kiedyś trafiliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, ale ten Fuecoco no też jest piękny, kurde, tutaj w tym wózku sklepowym <laughs> sobie siedzi. Potato PC Gameplays, 4 randomowe boosterki z sieciówki. Jest ta Bianka, widzowie, jak to można trafić Biankę? Normalnie gościu sobie kupuje 4 boostery i w jednym z tych ma takiego dropa, nie? Tą Biankę. Tą Biankę bardzo dużo osób chce trafić, ona jest Temporal Force, nie jest jakaś aż tak mega droga, jeśli chodzi o kartę, ale żeby ją wydropić, no to kurczę, no to jest po prostu sztos. Ja na przykład wolałbym trafić Biankę niż na przykład takiego Iron Leafsa czy Iron Crown. Jakby Bianka jest dla mnie bardziej taką top 1 kartą z tego setu. Tutaj mamy kolejną wiadomość, nie wiem, dlaczego to mi tak, widzowie, pokazuje słabo na tym Discordzie, ale mamy czołem community, witam się postem na kanale Dropów, ale od czego trzeba zacząć? W Pokémon TCG jestem świeżaczkiem, ale nie do końca świeżaczkiem TCG ogólnie. Tak jak czytałem na ogólnym, że społeczność zwiększa się dzięki akcji Booster za złotówkę. Tak, muszę się uczciwie przyznać, że właśnie dzięki niej do Was trafiłem. <laughs> O, grałem i zbierałem od Paradox Rift, ale sięgam również po starsze sety. Zanim pochwalę się, co wpadło do tej pory z Temporal Force, przedstawię się kartą, która w moim odczuciu jest najcenniejszą w mojej kolekcji. Nazwa Starmie, Strainer Galleries Astral Radiance. Ta Starmie jest tak piękną kartą. Kiedyś widziałem chyba na eBayu, można było ją kupić za około 800 zł w PSA 10. I powiem wam, że w tamtym czasie to bym ją wziął, nie? Ale ogólnie ta Starmie jest, znaczy ona chyba nawet, nie, gościu chyba chciał chyba 700 zł z tego co pamiętam. Ta Starmie, no to jest po prostu topka, jeśli chodzi o Astral Radiance. Tutaj mamy również, wjeżdżamy z górnej półki Prilisa, Drop, Walking Wake EX i tutaj mamy randomowy booster z Media Expert, Jojic Fire EX złoty. <laughs> Co prawda nie Pokémon, ale patrzę na pull rate, to jednak rarytasik. No ten Prime Catcher, to o czym wam mówiłem, że to jest top 1 karta, jeśli chodzi o Price Temporal Force, jeśli chodzi ogólnie o Ice Packi. No i Pablosek się pochwalił kolejnym swoim dropem, bo ja mam szczerze, że za TBK tyle mu kart poleciało, no troszkę słabo. Miraidon, Farigiraf, Scovillain i X, takie wiecie, trzy zwykłe Karty. No trochę szkoda, no nie, że kupił sobie gościa TBK i poleciały takie 3 dropy. Ale tutaj się pochwalił z luźnych boosterów 4 dropy. Proszę bardzo. Walking Egg, Wugtrio, Mortis i Maximum Bell, kolejny Ice Pack. A tutaj kolejny nasz kolega, który miał takiego bardzo ładnego posta, wstawił Relicanth, Arbok i Salvator. Takie dropy mu poleciały. Również Piotr się pochwalił, ale tu widzimy dropy, chyba sobie najprawdopodobniej zakupił ETBK z Paldean Fates, tak obstawiam. Mamy tutaj Squawkabilly, Gardevoir, troszkę ten, kurczę, to zdjęcie nie jest takie wyraźne. I również Penny. Także myślę, że Penny to najlepszy drop z tego. Jule po raz kolejny się pochwalił, kupił chyba tam dwa boosterki były. Tingle, Tingle, Ting, Tingle i Egg, Złoty Charmander i Rika. Ej, Charmander, spoko, mega dobra karta, jeśli chodzi o Paldean Fates. Piotr również po raz kolejny się pochwalił. Palafin, Jack, Jack, wiem, kiedyś pytałem o tą wymowę tego, ktoś mi to napisał, bo to jest trener, nie? Fidough i Great Tusk EX. No i w sumie na spokojnie na Piotrze możemy zakończyć. Widzowie, jeśli chcecie, żeby wasze dropy wyleciały w kolejnym odcinku, to wpadajcie na naszego Discorda, link będzie w opisie. Dla wszystkich ogromne gratulacje, mega dropy wpadły, także wbijajcie na naszego Discorda, tam są giveawaye, tam budujemy społeczność, tam możecie się udzielać na czacie. Zapraszam was bardzo serdecznie. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!